Hej, hej Wam, witam Was na Waszym czytanku na maj z kart tarota. E, tak jak wcześniej robimy sobie rozkład na sferę miłosną i sferę zawodową, do tego karta rada i karta wyroczni jako taka dodatkowa wskazówka, przesłanie dla Was na ten miesiąc. Em, I sferę miłosną dzielimy sobie dla singli i dla tych, którzy są w jakiejś relacji. Pamiętajcie też, że część z Was może odnaleźć się w obu tych grupach, bo na przykład możecie być singlami, spotykać się już z kimś, ale dalej uważać się za singli, więc odnajdziecie się i tu, i tu, albo na przykład macie już kogoś, ale jeszcze uważacie się za singli, czy też jesteście na przykład w jakiejś rozpadającej się relacji, ale wciąż jest to relacja, wciąż jest to osoba obecna w waszym życiu, więc też możecie odnaleźć się jako single i osoby w relacji. Też jeśli przekaz z wami nie będzie rezonował do końca, pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, także nie ze wszystkimi może rezonować, no to możecie sobie też zerknąć na wasz znak księżycowy czy ascendent jako dopełnienie, może tam przekaz będzie dla was bardziej dopasowany. No i zapraszam też przy okazji w moją dalszą przestrzeń, czyli na Facebooka, Instagrama i zamkniętą grupę na Facebooku. Link znajdziecie w opisie tego wideo, czy też w opisie kanału. Przypominam też, że jest czytanie roczne, wciąż jest aktualne. Ono zawiera po jednej karcie jako taką główną energetykę każdego miesiąca, więc jest maj, więc dalej możecie sobie je obejrzeć na resztę roku. No i też jeśli czytanie będzie z Wami rezonowało, jeśli przyjmujecie przekaz, zostawcie łapki w górę, skomentujcie. Będzie mi bardzo miło też, jeśli dołączycie do mnie tutaj przez subskrypcję. No, także co, przechodzimy sobie do Waszego czytanka.
No to patrzymy sobie, co tam u Was ryby w tej sferze miłosnej. E, przepraszam, ale ta część nagrania jest z podłożonym głosem. Akurat tutaj nic ciekawego nie mówię, ale e, nie chciałam Wam zostawić Was bez e, głosu. Ale niestety wyłączył mi się mikrofon, e, rozładował się, nie zauważyłam tego i e, potem już w dalszej części ten mikrofon wymieniłam na drugi, e, także jest głos, e, przez to też e, trochę się przesunęło, bo byłoby e, Wasze czytanie już wczoraj, ale na wodniku ucięło mi niestety w przekazie na sferę zawodową, musiałam to dograć i dlatego też dodaję dzisiaj dopiero. U Was na szczęście tylko ucięło tą, ten wstęp, kiedy rozkładam karty. Także tu już mam rozłożoną Waszą sferę miłosną, jeśli macie jakąś osobę, teraz sfera miłosna dla singli. Jeszcze jedna karta. No i karta rada jeszcze dla Was.
I co u Was w sferze zawodowej? Kolejny <laughs> znak ma koło fortuny, no nie wierzę. I karta rada. I jeszcze karta wyroczni. Muszę zmienić mikrofon, bo widzę, że mi się rozładowuje. No, muszę przyznać, że wasze czytanie jest chyba najbardziej pozytywne ze wszystkich znaków, a jesteście już przedostatnim znakiem, został tylko baran. I nie ma się w sumie co dziwić, bo w waszym czytaniu rocznym tam na maj mieliście kartę słońca, czyli bardzo dużo radości, spełnienia, pozytywnej energii. No i tutaj właśnie z karty wyroczni wyszła wam karta mówiąca o nowym życiu. Także u was w, w maju możecie się jakby obudzić na nowo, może przyjść właśnie powiew takiej świeżości, nowego życia, przebudzenia, odrodzenia, no dużo powodów jakby do radości, dużo entuzjazmu, takiej świeżej energii do działania, także no bardzo dobrze to wygląda. Oprócz tak naprawdę wszystko wygląda fajnie, oprócz jednego jakiegoś um, um, takiego niezadowolenia, e, rozczarowania e, i tutaj właśnie mm, może tak być, że, że po prostu w jakimś sensie nie zauważacie na przykład tego, co macie przed sobą, tylko gdzieś rozpamiętujecie coś starego, ale trzeba by było się otworzyć na te uczucia, iść w jakichś nowych kierunkach. Tutaj właśnie macie kartę jako radę, wzięłam wam dodatkową jeszcze. Jeśli nawet nie czujecie się w pełni usatysfakcjonowani, no to po prostu tutaj karty by wam radziły, żeby właśnie zakończyć, wyjść z jakiegoś rozczarowania, z jakiegoś um, trzymania jakiegoś um, no takiego rozczarowania w sobie, zawodu e, i po prostu budować te szczęście, budować to pełnię szczęścia. Tutaj może być właśnie szansa na zbudowanie tego szczęścia, takiej stabilizacji, spełnienia emocjonalnego i takiego też bezpieczeństwa finansowego. Także no, trzeba tutaj coś zakończyć, dokonać jakiejś transformacji może w waszej relacji, żeby właśnie to nowe życie weszło, żeby ta nowa energia weszła, bo jak wiadomo, trzeba coś zakończyć, a najprawdopodobniej właśnie chodzi o zakończenie wyjścia z jakiegoś rozczarowania, z jakiegoś poczucia zawodu, zacząć zauważać pozytywy, zacząć jakby właśnie kreować tą swoją taką rzeczywistość, gdzie macie spełnienie. No i tutaj też właśnie jakby otworzyć się na tą miłość, wprowadzić może więcej romantyzmu, więcej może jakichś spotkań, wyjść razem, jakiś randek, więcej takiej romantycznej atmosfery po prostu wprowadzić. No, także tak naprawdę wygląda to bardzo dobrze, tylko po prostu oprócz jakiegoś może małego zawodu czy jakiegoś rozczarowania, po prostu może bardziej jakby no podziałać, otworzyć się, otworzyć swoje serce, albo taką wrażliwość i czy taki romantyzm wprowadzić, wyjść gdzieś razem, także ogólnie pokazują, nie pokazuje się to jakaś zła energia, także oprócz właśnie, tak jak wspomniałam, jakiegoś małego może zawodu, rozczarowania i warto by było go właśnie przetransformować i po prostu jakby no iść w kierunku właśnie tego spełnienia, może większej wdzięczności za to, się, co się ma, odczuwania tej radości. No, ale tutaj pomocne może być właśnie, czy danie się zaprosić na jakąś randkę, czy zaprosić, czy właśnie wprowadzić więcej takich wspólnych wyjść, spędzania czasu w taki bardziej romantyczny sposób. Jeśli chodzi o singli, to jak najbardziej może pojawić się coś nowego. Macie dwie karty mówiące o nowych początkach i to właśnie szczególnie właśnie w tej sferze takiej miłosnej, bo macie asa kielichów, który by nawiązywał do, do jak-, jakichś nowych uczuć, nowych emocji, poruszenia waszego serca. No i karta głupca mówiąca o nowych początkach, czyli dosyć spontanicznie może to do was przyjść. No i co? No i rada dla was brać to po prostu, kreować, tworzyć. Em, no też e, jeśli jesteś kobietą, to tutaj właśnie z taką lekkością podejść. Macie też jako energię ogólną e, waszego maja tam w tym czytaniu roczną, rocznym kartę słońca, czyli właśnie dużo radości, e, optymizmu, lekkości. To jest właśnie żeńska energia, czyli właśnie z taką energią wejść e, i jak najbardziej przyjmować te nowe, mm, tworzyć te nowe, kreować coś nowego. Tu właśnie macie kartę nowego życia, także jak najbardziej u Was pojawia się szansa na pojawienie się naprawdę czegoś nowego. No i jeśli chodzi o Waszą sferę zawodową, tu
Jak wspomniałam już, któryś znak ma kartę koła fortuny, czyli jakieś pozytywne zmiany mogą przyjść do waszego życia, coś może się zmienić, los może zmienić się na lepsze, jeśli, jeśli oczywiście było gorzej, jeśli nie, to i tak mogą przyjść jakieś nowe, nowe zmiany, też bardzo dużo determinacji, takiego ognia, kreatywności, jakichś nowych pomysłów, także jak najbardziej pozytywnie to u Was wygląda. No i co? No i karta rada dla Was też, brać to po prostu, przyjmować, odczuwać wdzięczność za to, co jest, doceniać to, co jest, otworzyć się na to, co, co do Was idzie. No, także naprawdę hmm, chyba <laughs> najkrótszy, najkrótszy przekaz będziecie mieć, bo no, są bardzo pozytywne karty. Nie ma tutaj się co rozgadywać, tak naprawdę wasz maj, tak jak właśnie w tym czytaniu rocznym, tam była karta Słońca, czyli no tak naprawdę karta Słońca jest najlepszą kartą w tarocie, także najbardziej pozytywną. Także u Was maj może być bardzo pozytywnie, mogą być pozytywne zmiany, jakieś właśnie narodzenie się nowego życia we wszystkich tak naprawdę sferach, bo i właśnie dla relacji może się narodzić coś nowego, jakaś transformacja, wasza relacja może się przetransformować, wejść na jakiś wyższy, lepszy poziom właśnie takiego pełni spełnienia, czy też wprowadzenia więcej jakiegoś romantyzmu, takich po, poruszeń serca, że tak powiem, że po prostu będziecie może bardziej pobudzeni jakby na nowo. I no, tutaj u singli jak najbardziej jakaś nowa droga, no i w pracy też mogą, czy tej sferze zawodowej może być przypływ jakiejś pasji, poczucie pasji, e, jakiegoś ognia, kreatywności, działania, takiej determinacji, właśnie takiej energii do tego, by, e, by działać. E, no i po prostu rada, by, by to brać, przyjmować, jakby czuć wdzięczność. Wiadomo, że jak czujecie wdzięczność, to przyciąganie, przyciągacie jeszcze więcej tego do swojego życia. No to co, dziękuję Wam za obecność, no i do usłyszenia w kolejnych przekazach. Pa!